Millie Bobby Brown swietowala dziewiętnaste urodziny w zaskakującym się z Mariah Carey, imprezowala jak szalona. Nie jest tajemnica, że przyjaznie w show biznesie bywaja czasem zaskakujace. Niedawno dziewiętnaście urodziny obchodzila Millie Bobby Brown, nastoletnia aktorka znana z takich produkcji jak Stranger Things czy Enola Holmes. Co ciekawe, media donosza, jakoby postanowila celebrować swój wielki dzień w jednym z klubów w Los Angeles i to w dość zaskakującym towarzystwie. Zobacz też, przyodziana w bikini Millie Bobby Brown caluje się z chłopakiem na pokładzie luksusowego jachtu, zdjęcia. Jak twierdzi portal Page Six, w urodzinowej celebracji dziewiętnastu urodzin Millie Bobby Brown uczestniczyła także. Kropka. Mariah Carey. W sobotę i niedzielę pięćdziesięciotrzyletnia gwiazda była widziana w klubie w towarzystwie nastoletniej aktorki. A wspomniane medium donosi, że świetnie się razem bawili i imprezowali do białego rana. Uczestnicy imprezy wyraźnie się ożywili, kiedy zagrali jej kawałek Obsessed, donosi źródło tabloidu. Zobacz także, Millie Bobby Brown gra noga na premierze nowego sezonu Stranger Things z chłopakiem u boku. To syn Jona Bon Joviego, zdjęcia. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Na instagramowy profil aktorki trafiło potem zdjęcie z imprezy, na której bawila się w towarzystwie słynnej diwy. Jednak Mariah najwyraźniej nie zalapała się w kadr. Tego dnia Millie towarzyszył też ukochany Jake Bon Jovi, czyli syn Jona Bon Joviego, który złożył jej publiczne życzenia w mediach społecznościowych. Kolejny rok razem, szczęśliwych dziewiętnaście urodzin dla dziewczyny moich snów. Kocham cię bardziej niż to w stanie wyrazić słowa, napisał. Warto wspomnieć, że choć Mariah Carey wydaje się zaskakującym towarzystwem na klubowej imprezie nastoletniej aktorki, to panie przyjaznia się ponoć już od jakiegoś czasu. Byli nawet razem widziane na premierze Netflixowej produkcji Enola Holmes dwa i najwyraźniej mocno się ze sobą zle. Wiedzieliście, że tak się przyjaznia?